Jestem żółty, dobra.
No kurde, co tak długo na ciebie czekam.
No już mam, mam. Patrz.
No, w końcu zagramy.
Ja to porozkładam. I tak się rozjadę.
No dobra, to możemy zaczynać.
Um,
Coś dziwne te szachy są. Kolory się nie zgadzają.
nie gadaj.
Trzeba to naprawić.
Dobrze jest, co ty chcesz?
Poczekaj.
Mm.
Ja to ogarnę, ja to naprawię. Dobra. Załadujemy tutaj do garnka wody. I zaraz pokolorujemy te szachy na właściwy kolor. Tylko muszę znaleźć odpowiedni barwnik, o proszę. Piękna czerń. Dobra, daj, daj je tu.
Dobra, już daję, daję. Mm. Się znalazł.
Czekaj, czekaj, nie, nie wszystkie. Trzeba tutaj równo na pół je podzielić, żeby wszystko było jak należy.
Okej, dobra, rozumiem. Proszę bardzo. Pół na pół.
No i gitara, i wrzucaj. No, a teraz trzeba zamieszać i poczekać, aż się pokolorują.
No super, zagramy w końcu.
Tak. Dobra, teraz odstać to.
Jasne.
Dobra, i możemy się wziąć za gierkę.
No, w końcu.
Trzeba oszczędzać prąd.
I tak się rozjadę. Czekaj.
E, coś znowu nie wyszło. Znowu się nie zgadza.
No, pół na pół miało być.
No, no, no nie, ale to chyba nie tak. Czekaj.
Dobra, to ustawimy tak.
O, teraz kolory się zgadzają.
Ale pionki przeciwko...
E,
No to coś jest nie tak.
no tutaj, o, tutaj oszukujesz, masz za dużo mocy.
Dobra.
No ale dobra, gramy. Co jest?
Co jest? No i poszło światło.
No i Rick.
O, a w drugim pokoju jest.
Na szczęście mam świeczkę.
W drugim pokoju jest, kurwa!
Czyli tylko...
<laughs> Czekaj, stop. Bo tu się...
Okej. Ale nie, było tam!
Nie, oszukujesz.
Nie, to ty oszukujesz.
Nie, ty oszukujesz. Dobra, niech tak będzie.
E? Przesuń to po prostu.
Dobra, trzeba to naprawić.
Trzeba wymienić.
Tak.
No to dawaj.
Dawaj. O, gorące.
No.
O, ja pierdolę.
Czekaj! A!
Masz, uparzyłem. Daj mi tu wiadro.
A mnie plecy właściwie bolą. Masz.
Uff. Zapomniałem, jestem idiotą.
Hmm. <laughs> To mnie akurat nie dziwi. <laughs> Dobra, teraz ja.
Mm. Savage. Dobra, teraz ty próbuj.
Ach. No, dobra, czekaj. O, o. A! Dalej gorące.
Jezus Maria, co ty robisz? Nic nie widzę.
Czekaj. No.
Kurwa.
Pomóż mi, no!
O, no tutaj jest, teraz ja poszukuję.
Step gecik, I'm stuck.
E, o! Zdjęłam.
To chyba tak było.
Co ty znowu tu mieszasz? Pogrzało cię? Żarówkę wymieńmy najpierw.
No dobra. Spoko, teraz trzeba się odpowiednio zabezpieczyć.
No.
Patrz, teraz, teraz się na pewno nas nie oparzy.
Okej, dobra, wchodź.
Dobra, a teraz musisz się kręcić.
Okej.
Zaraz to odkręcimy, będzie wszystko grało.
W głowie mi się kręci. E.
O lol, ja lewytuję. Ło, o, o, o.
Okej.
Wow, niezła jazda.
I znowu zapanowały egipskie ciemności.
Zaraz to zapalę, czekaj. Kurde, chińskie te zapałki, no nie, nie działają. Czekaj.
Sam takie kupiłeś.
Muszę, muszę... Za którymś razem na pewno się uda.
Ech.
O. No, no zepsute są, no.
Zapaliłam.
Nie działają.
Sam jesteś zepsuty, patrz. O.
Ty naprawdę masz cheaty.
Hmm. <laughs> No trzeba to odkręcić dalej. Dobra, daj mi to. Spróbuję teraz ja.
No dobra, twoja kolej.
Dobra, mam. E. Mam żarówkę. Patrz.
Wow, pięknie.
O, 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 e.
O, o, tracę równowagę. Czekaj, bo, bo, bo tracimy równowagę.
Trzymaj! Ale... No.
Ojoj. I znowu ciemno.
Co jest? Gdzie jest ta świeczka?
Nie wiem, dalej jest ciemno. Z- zapal tam światło w kuchni znowu, bo nic nie widać.
O. Dobra. Ty idź.
O. O.
No, nie widzę tej świeczki, gdzie ona jest. No. A, okej, już mam.
Mam teraz wersję płaską.
<laughs> Ale działa dalej.
Ale działa, działa.
Hmm. Koniec zapałek. Wszystkie zużyłeś. A żarówkę trzeba wkręcić.
No trudno. No trzeba wkręcić. Ale niestety chyba mam tylko taki model.
To dawaj.
Nie wiem, czy będzie kompatybilny z tym gniazdem, no ale dobra.
Dobra, wchodź.
Spróbujemy.
No, chyba jednak nie.
No. No chyba nie da. Czekaj, ja spróbuję tutaj. Może jak z U S B trzeba na trzy razy spróbować. Nie, nie działa.
Mm.
Nie pasuje.
No, faktycznie za dużo jest.
Trzeba przy...
Czekaj. Chodź, poszukamy innej. Może coś znajdziemy. A, albo użyjemy tej, co jest.
No, weźmiemy tej, co jest, dokładnie. Ja tu zrobię tutaj e, dojście do tego.
Dobra.
Trzymaj się. A teraz to wykręć.
Okej, dobra, udało się.
No i pięknie, teraz tylko wkręcić.
E, ała. Znowu mnie plecy bolą. I stłukłam.
No i po ptokach. No cóż. Hmm. To chyba nic nie pozostało nam nic innego, jak użyć tej.
Pomyślmy. Hmm.
Tylko jak to zrobić?
Hmm, pomyślmy chwilę.
Czekaj, ja tu dokonam samoróbki, przeróbki i wszystko będzie grało.
Dobra. Chyba wiem, o co ci chodzi. Dobra, dawaj.
Oczywiście, tutaj będziemy drutować. Proszę bardzo, pięknie jest zrobione. A teraz to podtrzymaj.
Jasne, wskakuj.
Podaj mi teraz odpowiednie narzędzia.
Masz. Trzymaj.
Dziękuję.
Jeszcze to.
Daj, dzięki.
I to.
Daj młotek. No i gitara, i zrobione. I teraz będzie światło.
Ciekawe, czy to zadziała.
Oczywiście zadziała, no ja wiem, co robię.
No dobra. No to super, mamy żarówkę.
No i gitara.
Udało się. Jak zawsze. Dobra, zapalaj.
Elo. To próba generalna. Ale fajnie świeci.
No i tyle z gry.
Dobra, bierz, bierz, bierz te szachy i idziemy na dół.
No ciekawe, jak mam je wziąć.
Dobra. Teraz już nikt nie będzie oszukiwał, jest światło, nie musimy płacić za prąd, wszystko, wszystko wyszło na, na plus.
Hmm? Fakt. Ale żarówka ładnie pierdzielnęła.
No, trzeba to przyznać. Patrz, jak się ogrywa.
Ech, chyba ty, chyba we śnie.